Dzieci wiedzą więcej od nas. Wczesna edukacja ekologiczna przynosi efekty.
Czy taki recykling, czy takie segregowanie śmieci jest nam potrzebne?
Przed wizytą u najmłodszych przyjrzyjmy się temu, do czego przyczynili się dorośli. To tak nieprzyjemny widok, że najlepiej zakryć oczy. Przepełnione kosze na śmieci stanowiły jeszcze nie tak dawno codzienność w Ostródzie. To się zmienia. Samorządy miejski i powiatowy postanowiły zawrzeć umowę o współpracy i już widać rezultaty. Na terenie miasta przybyło pojemników, są regularnie opróżniane. Teraz czas na nas.
Na każdym stanowisku w urzędzie są takie kosze. Wystarczy tylko butelkę umyć i włożyć do odpowiedniego kosza, czyli szkło.
Segregacja odpadów to obowiązek każdego mieszkańca oraz przedsiębiorstwa. Wytyczne dotyczące tego procesu znajdują się w krajowych i unijnych przepisach. Ustawodawca wprost określa, w jaki sposób należy to robić, zaś wszelkie odstępstwa od wyznaczonych reguł mogą oznaczać kary i kontrole.
W tym roku odebraliśmy takich zgłoszeń od mieszkańców ponad 150. Dokonaliśmy 84 kontroli deklaracji. Każdy, kto płaci i ma złożoną deklarację, te śmieci będą odebrane. No, myślę, że tutaj czasami jest to pośpiech, czasami brak jakiejś dobrej woli, a czasami po prostu lenistwo.
Kiedy miasto budzi się do życia, pracownicy służb komunalnych są już od wczesnych godzin porannych na pełnych obrotach. Tu o spokojnym początku dnia nie ma mowy.
Kościuszki wjeżdżamy, jedna z gorszych ulic w Ostródzie. Z tego względu, że to jest tu przychodnia, dużo ludzi, dużo aut. No i ludzie stawiają tak jak stawiają auta jak potrafią, nie? Więc jest piekielnie ciasno. O, na przykład tutaj nam stanął już kolega. Ja powinienem stanąć w jego miejsce, bo tutaj z tej bramy zabieramy śmieci, więc ja muszę stanąć na ulicy i zblokuję cały, cały ruch.
To nasza robota, że pracy tym ludziom nie ułatwiamy.
Zobacz, co tu się dzieje? Co to jest? A szkło jest.
To jest wysokiej klasy szkło, tak ludzie sortują, czyli to nie jest szkło.
Takie obrazki na ulicach miasta lub koło wiat nie dziwią, ale coraz częściej budzą społeczne oburzenie. Nieznajomość prawa nie zwalnia z odpowiedzialności.
Jest poniekąd to problem, bo dalej dużo ludzi, czy nawet, nie wiem, na wsiach palą śmieci pewnie w piecach i nie segregują tych śmieci. Tak mi się wydaje zresztą. W szkołach pewnie też powinno być to bardziej też brane pod uwagę.
Jak ktoś ma małe mieszkanie, nie da rady tego segregować oddzielnie.
Bio, zmieszane, jakieś tam inne rzeczy. Są z tym problemy.
Ja próbuję uczyć wnuki i sama segreguję. Bio sobie i odpady inne sobie i zmieszane też sobie.
Duże gabaryty stanowią duży problem. Często ludzie nie wiedzą, gdzie je wyrzucić. Las to najgorsza z możliwych opcji. Nasze tereny zielone mimo wielu akcji i apeli toną w śmieciach. Dzikie wysypiska szpecą, odstraszają, są śmiertelnym zagrożeniem dla zwierząt. Mogą wywołać pożar, doprowadzić do skażenia wód i gleby. Poprzez niewłaściwą segregację nie tylko stajemy się szkodnikami dla środowiska, ale także utrudniamy pracę innym.
Duże meble to jest gabaryt, a lodówki, telewizory to jest elektro. Też są określone w harmonogramach dni, kiedy można je wystawiać, a ludzie wystawiają je po prostu wtedy, kiedy chcą, nie? Także jest mała, bardzo mała świadomość ludzi, jak sortować, jak wystawiać. Wystawiają kiedy chcą, skąd jest na mieście cały czas jest bałagan. Czasami my zabierzemy gabaryty, a na drugi dzień one już znowu stoją, bo komuś się przypomniało, nie? Lecimy dalej.
Musimy wykazać się odpowiedzialnością i podstawową wiedzą.
Ludzie powinni troszeczkę zaznajomić się z segregacją. To ludzie wrzucają, do zmieszanych wrzucają dosłownie wszystko. Od wnętrzności zwierzęcych, po meble, przez ubrania, wszystko, wszystko. Teraz ja wysypując się na Rudnie mam problemy na przykład z oponami, bo tam każą mi je zabierać, więc jeżeli widzimy opony, wyrzucamy je, wyciągamy, jeżeli zauważymy. Jeżeli jakieś duże gabaryty, meble, bo ludzie po prostu wrzucają całe szafki, jakieś rowery, wszystko, wszystko idzie do zmieszanych, no wyciągamy to, bo później jest problem na wysypie, bo tam jest też kontrol przy wysypie, no i każą mi to zabierać z powrotem, bo to jest nie ta frakcja.
Teraz to najmłodsi są w stanie wprawić nas w zakłopotanie i wykazać naszą niekompetencję w temacie. Powinniśmy wstydzić się. Podczas wizyty w zakładzie unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Rudnie na własne oczy przedszkolaki zobaczyły, jak pracują tu pracownicy. Na czym polega segregacja i dlaczego jest ważna.
Witam Was w hali segregacji odpadów. To jest miejsce przyjęcia odpadów, tak zwana, my to nazywamy nadawą, stacja nadawcza.
Ciężarówki są pełne śmieci. To, co dalej z ich zawartością się dzieje, maluchy już nie muszą się zastanawiać. Wszystko zostało im pokazane i wytłumaczone.
Odpady wjeżdżają na zakład i są poddane mechanicznemu i biologicznemu przetworzeniu. Mechaniczne przetwarzanie odpadów zachodzi na hali sortowni, służą do tego maszyny, ale i także człowiek po prostu finalnie też doczyszcza ten towar lub trafiają odpady na kompostownię, gdzie są po prostu poddane procesowi kompostowania. I jeszcze złom się trafi, proszę bardzo. O, jeszcze no, się separator się pomylił i jeszcze tu jest złom przepuścił.
Tak jak dzisiaj mamy grupę dzieci i my nastawiamy się też na edukację takich grup dzieci, z uwagi na to, że to one są cenzorami swoich rodziców, rodziny, a ponadto to są w przyszłości świadomi wytwórcy odpadów i oni będą nam gwarantować to, że to, co jest dobre, będzie utrzymane.
Tam była faza intensywnego kompostowania, a to jest faza dojrzewania kompostu.
W trakcie wizyty przedszkolaki poznały pojęcia związane z gospodarowaniem odpadami. Dowiedziały się, w jaki sposób i dlaczego należy segregować odpady. To wszystko warto sobie przypominać niezależnie od wieku.
Wycieczka to taka praktyka dla dzieci, czyli widzą, co się dzieje, że trzeba segregować śmieci. Tak nauka taka. Nauka przez doświadczenie.
Była faza intensywnego kompostowania, dalej była faza dojrzewania na placu 8 tygodni. I po tym czasie można przesiać ten towar, tak? I tak powstaje właśnie rudnoplon. I już, proszę Państwa, to już nie jest odpad, to już jest pełnowartościowy produkt. Przeważnie biorą to rolnicy, bo tu jest dużo zawartość azotu, fosforu, potasu, wartości jakichś tam odżywczych, organicznych, które regenerują glebę.
Wracamy do Ostródy. To jak segregować to jedno, a dwa to kultura, jaką należy zachować, wyrzucając śmieci. I z tym my, dorośli, mamy problem.
A jeżeli chodzi o śmieci, no to najgorszą rzeczą jest to, że ludzie mają problem na przykład z otworzeniem klapy śmietnikowej. Przychodzą z workiem i rzucają obok pojemnika, bo im się nie chce otworzyć, nie? Nie zawiązują tych worków, później to się nam wysypuje.
Ludzka wyobraźnia nie zna granic.
Mamy ich na przykład 20 sztuk w ciągu dnia i postawią i my musimy je dźwigać, nie?
To, co trafia do koszy lub koło nich, potrafi zaskoczyć.
Nawet wjeżdżaliśmy teraz tam w Grunwaldzką 16, tam do Barbera. Tam nie ma wjazdu, ani z jednej strony.
Szczury biegają, o szczurek.
O, proszę bardzo, patrz, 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 widziałeś? To my na nie mówimy kangury.
Chcąc uniknąć kosztów, a może fatygi, wyrzucamy odpady gdzie popadnie. I jak tu się dziwić, że potem jest w pojemnikach brak miejsca.
Wyposażenia łazienek, jakieś zlewy. Często też mamy zgłoszenia mieszkańców, które dotyczą pozostawienia odpadów domowych niesegregowanych w koszach przyulicznych, tak? No tutaj prym wiezie cmentarz Żołnierzy Radzieckich i park przy pasażu.
To wszystko jest proste i wcale nie musi kosztować nas dużo nakładu czasu czy nakładu finansowego.
Jeżeli mamy gabaryty, zgłaszamy te gabaryty do odpowiedniej firmy i one zostaną odebrane w terminie wyznaczonym, tak? Jeżeli mamy opony, każdy z nas ma prawo te opony zawieźć do PSZOK-u za darmo.
Generalnie no, traktują nas tak jak śmieciarzy. No. Bardzo mało życzliwych ludzi jest, bardzo mało. Dużo ludzi jest po prostu tak jakby robili na złość, że wchodzą do wiaty, zamiast do pojemnika wrzucić, to ci postawi przy drzwiach śmieci, nie? Także to są, no, odbiór jest W większości negatywnym, moim zdaniem, nie?
No dobrze, ktoś sobie pomyśli, a co z podstawową wiedzą na temat segregacji? Tego dowiemy się od dzieci.
Powiedz mi, Gabriel, co byś wrzucił do zielonego pojemnika?
Szklaną butelkę.
I tak, do pojemnika lub worka w kolorze niebieskim będziemy wrzucać odpady papierowe. Do zielonego ma trafiać szkło, do żółtego metale i tworzywa sztuczne, a do brązowego odpady ulegające biodegradacji. Do oddzielnego kontenera będą oczywiście trafiać śmieci zmieszane.
Ja nie ukrywam, że mi na początku segregacja odpadów sprawiała bardzo dużą trudność, ale trening czyni mistrza, także zaczynamy od najmłodszych lat, żeby dzieciom to wpoić, żeby to po prostu stało się czymś naturalnym u nich.
Na załączonych obrazkach, na tablicach dydaktycznych dzieci mogą dotknąć różne odpady. Mamy kolory worków, dzieci segregują do tych kolorowych worków. Już wiedzą od początku, jaki kolor jest przypisany do danego odpadu.
Segregowanie odpadów i zapamiętanie podstaw, jak słyszymy, to żaden problem dla naszych dzieci. Dzięki licznym programom edukacyjnym, które są wdrażane i utrwalane również u starszych dzieci czy młodzieży. Urząd Miasta w Ostródzie nie tylko inwestuje w porządek na ulicach, ale także w naszych głowach.
Jeśli chodzi o segregację odpadów i o całą gospodarkę odpadami w Ostródzie, jest coraz lepiej. Na pewno mamy jeszcze sporo do poprawy, ale dzięki również wsparciu funduszy zewnętrznych tę edukację na poziomie szkół podstawowych ciągle prowadzimy i będziemy ją prowadzić we wszystkich ostródzkich szkołach podstawowych. Będziemy starali się, żeby było u nas bardziej zielono, bardziej czysto, a ta segregacja i to wszystko, co jest związane z gospodarką odpadami, było na jak najwyższym poziomie.
To, że śmieci nie znikają magicznie, a ich odpowiednie segregowanie ma znaczenie, młodzi mieszkańcy Ostródy są świadomi. Teraz czas zadać sobie pytanie, jak z tą naszą świadomością jest.
Dlatego śmieci segregujemy, bo jeszcze z niektórych możemy mieć fajne rzeczy.